Za lekkie. Hej! Czekaj! Żadnych ruchów, siedzi, nie boi się patyka rzuconego. A to jest strasznie wysokie, nie wiem co to jest, chyba to są jakieś strączki. To może być łubin. Jeśli łubin, to potwornie wysoki, a tam siedzi sarna, 15 metrów ode mnie. Była blisko. Łubinkiem sobie podjadała, o, puszeczka. O, już przy okazji, jak nagrywam, pokażę, jak ja robię, jeśli mi się nie chce schylać, nie? A i tak to muszę potem rękami dognieść, nie? Puszeczkę, nie? Kurde, wszystko naraz dzisiaj. Samoloty, kurde, puszeczka, sarna, łubin. Momentalnie wszystko mam, nie? Co powinienem dzisiaj mieć. Znaczy, powinienem to może nie. Za mocno powiedziane. Taki jakiś... Tak, to będzie chyba łubin, bo... Tak mi się wydaje. Teraz to trudno powiedzieć, bo to jest taki mikro w środku. A łubin ma taki specyficzny smak. Albo rzepak, albo łubin. Rzepak też ma takie strączki małe. No nie wiem. Jeśli rzepak, to potężny, olbrzymi. Może być, że to jest rzepak. Ja się nie znam. To albo to, albo to, nic więcej. Ale ponieważ taki potworny, potężny pola, to raczej rzepak. Przekwit już. Strasznie grube te łodygi, wysokie. On ma kurde prawie 2 metry w niektórych miejscach. Sarenka sobie siedzi i dogryza. Takie podnoszenie puszki to w sumie niewiele daje, bo i tak muszę to zgnieść nogą, nie? Ale na początku mogę sobie powrzucać ze 40 do... i potem gnieść za jednym zamachem. No, coś takiego muszę robić, nie? W każdym razie metod mam tysiące, żeby działać bez przerwy i się nie męczyć. Na jedzenie też. Teraz tego nie pokażę, bo bym musiał siebie z daleka sfilmować, a nie z rowera filmować drogi.
Ale spróbuję. Jest metoda, którą można jechać pod górkę dziesiątki kilometrów, nie kilometry, tylko dziesiątki kilometrów. Pod górkę w ogóle się nie męcząc. Cały czas pod górkę. Oczywiście ogólnie tempo przesuwania się do przodu to wyjdzie tam 10 na godzinę, nie? Ale bez zmęczenia. Jest w bardzo górzystych terenach, a tu są takie. Tu nie ma równych terenów generalnie, nie? Więc to jest dobra metoda. Tu jest mały rów, ja to bardzo często stosuję. Stosowałem. Teraz już nie, bo już jestem wytrenowany. Ale stosowałem to bardzo często. Że ja teraz te druty tu dałem za mocno. A to niestety pod kątem musi być. Coś nacisnąłem, ale nie wiem, co to jest. A, głośno się. Się wyłączyło, to się wyłączyło, ale chyba się nie wyłączyło. Nie, nie wyłączyło. Ja teraz pokażę, jak się jeździ pod górkę. Kurde, ten drut tu dałem. On mi trzyma kosz. No dobra. Co mądry, to się kapnie. No teraz zaś nie będę miał jak trzymać kierownicy. Nie, to tak nie może. Kurde. Mi telefona nie zawsze to. Może dam to. Dam to. Kurwa, coś mi teraz akurat po noże musi chodzić. Jezu. Dam to tu. Na rurę przednią.